Liczenie kruków. Kruki mogą wydawać się dla niektórych tajemnicze, dla innych odpychające i związane z czarną magią, a jeszcze inni widzą w nich cudownych sprzymierzeńców. Bez względu na opinię o nich, należy wiedzieć, że od wieków praktykowana jest metoda przepowiadania przyszłości na podstawie liczby ptaków, które się nagle pojawią. Tę cudowną właściwość przekazania nam tego, co przyniesie przyszłość, posiadają zarówno kruki, jak i wrony. Jak to wygląda w praktyce? Nie bierzemy pod uwagę sytuacji rutynowych i zwyczajowego bytowania kruków lub wron, o którym wiemy. Każdy z nas z pewnością miał taką sytuację, gdzie w głowie pojawił się wielki znak zapytania i zaciekawienie, skąd te ptaki nagle się tu wzięły. Jeżeli intensywnie nad czymś myślimy i nie wiemy, jak to się potoczy, to nagłe pojawienie się kruków lub wron odpowie nam na pytanie, jaki będzie finał sprawy, którą rozpatrujemy. Znaczenie. Jeden kruk niepowodzenie, pech, porażka, śmierć, katastrofa. Dwa kruki radość, sukces, pozytywna zmiana. Trzy kruki świętowanie, uroczystość, ślub lub narodziny dziewczynki. Cztery kruki nowy początek, świeżość, narodziny chłopca. Pięć kruków świetny interes, tak dla biznesu, przypływ pieniędzy. Sześć kruków wielka zmiana związana z pieniędzmi, a może być to strata lub zysk. Siedem kruków sekret, tajemnica, mrok, przekleństwo. Osiem kruków potężne doświadczenie, które zmieni życie na lepsze. Dziewięć kruków miłość, romans, uczucie, przyjaźń, pozytywny czas. Dziesięć kruków odwrócenie złego losu na szczęście. Jedenaście kruków ujawnienie sekretu, niespodzianka, wiadomość. Dwanaście kruków i więcej powodzenie, pomyślność, pozytywne zakończenie sprawy. Z magicznymi pozdrowieniami. Wróżbita Łukasz Wencka.